Dzień dobry moi drodzy, ruszamy. Kolejne nagranie i oczywiście kolejna praca. Obiecałem, że prac będzie więcej, dotrzymuję słowa. Pusta ściana. Nie, nie, tak być nie może. Oczywiście trzeba się tym zająć. Zostawiałem to, odkładałem, więc najwyższa pora, żeby zapełnić tą ścianę. Kończą mi się deski jesionowe. No niedobrze. O, Litka coś wywozi. Piękny jesion, jeszcze zostało mi chyba ze dwie trzy sztuki. Chyba trzydziestka, jeśli chodzi o grubość, więc spokojnie tutaj, albo nawet może troszkę cieńszy. W każdym razie jesion, piękny, polski, twardy gatunek z pięknym osłojeniem, świetnie nada się do takich właśnie mebli. Zaczynam oczywiście od próby, przynajmniej rozkroju. Mam jedną deskę taką szeroką i tutaj będziemy potrzebować dwa boki i dwa do trzech łączników na całą szerokość tej szafki. Szafka chyba miała mieć koło metra siedemdziesięciu, więc najpierw pilarka ręczna, jak widzieliście, nią najczęściej się posługuję przy takim wstępnym rozkroju, a następnie już piła stołowa, cięcie wzdłuż, najpierw brzegowanie, czy przy takim, przy takich deskach jak tutaj widzicie, zawsze rozcinam to najpierw w rdzeniu, czyli w miejscu, gdzie najczęściej jest pęknięcie. Czasami jeszcze tak z dwa trzy centymetry w lewo lub w prawo potrafi być też to drewno uszkodzone, a cała reszta do kory już jest ok. No więc cięcie pierwsze zrobione, później drugie już wzdłuż przykładnicy równoległej i to, to daje już nam prostą deskę. Krok kolejny to oczywiście wyrówniarka. I powiem Wam szczerze, że oczywiście wyrównywanie takich szerokich desek wcale nie jest miłe i proste. Deska próbuje Wam podskakiwać. Trzeba jechać powolutku i, i z małym zbiorem też. Później oczywiście grubościówka i tutaj już łatwizna. Maszyna robi wszystko za Was. E, oczywiście struganie takich szerokich desek to duża ilość wiórów jest wytwarzana, więc e, duży odciąg musi być tam w tych wężach. Jak widzicie, to są węże chyba sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, tak, sto dwadzieścia, więc tych wiórów naprawdę idzie.
Kolejne czynności to już cięcia formatowe w poprzek włókien. No i tutaj leniuch Jarek, nie chce mi się zmieniać, słuchajcie, tarczy. Muszę dać w końcu te tarcze do ostrzenia, te uniwersalne, bo mamy ich, mam ich kilka i nimi najczęściej faktycznie się posługuję. Tutaj zakładam na stół formatowy, jak ja to nazywałem, pomocnica pilarza. Takie dwa dociski, które wyznaczają tam na krawędziach ich są, e, są liniały, które pokazują dokładnie zero na gdzie jest e, ten element zacinany na stole formatowym. Wystarczy tak naprawdę przestrzelić właśnie od tego zera z lewej strony do prawej i mamy naprawdę bardzo, bardzo precyzyjne cięcie pod dowolnymi kątami. To jest najprostszy sposób, żeby uciąć w dowolnie długich elementach właśnie pod, pod kątem. No i teraz trochę wiercenia. No, tutaj pomyliłem się o milimetr, <laughs> zmazałem i, i teraz już jest prawidłowo. Tutaj szykujemy, to będzie deska z, poczekajcie, jak już nie pamiętam dokładnie, ale chyba ta deska górna, gdzie będę szykował otwory przelotowe. No i tutaj cyrkiel, pięćdziesiąt milimetrów rozstaw między środkami tych otworów. Łatwizna, nie? Wystarczy to przetrasować. Później jeszcze trochę ołówkiem zaznaczałem, żeby było łatwiej mi to było, e, łatwiej trafiać. Wiertarka kolumnowa i jedziemy. Trochę tych otworów jest, więc tutaj parę minut spędziłem, ale obroty pod dwa tysiące, średnica czterdzieści milimetrów i jedziemy. Oczywiście ostry sednik. Tutaj akurat e, korzystam z sednika. Poczekajcie, jaka to jest firma? Oj, nie pamiętam. Ściągałem ostatnio taki właśnie sednik e, Rota, coś tam. Kurde, no. Pamięć nie ta. Dobrze, jedziemy. W każdym razie otwory są super czyste i te drugie otwory, które wykon-, wykonywałem, to już były otwory nieprzelotowe, około dziesięć milimetrów zagłębienia. A to będzie element spodni. Rozciąłem ten element z otworami przelotowymi, ponieważ to będzie tylko podparcie tylne dla, dla dłut. No i tutaj pierwsza przymiarka. Zastanawiałem się, jak to połączyć. Oczywiście najprościej wziąć wkręty, połączyć to I to gotowe będzie, nie? No ale zawsze staram się te wkręty ukrywać. I tutaj również pomyślałem, że jednak nie pójdę na łatwiznę, poświęcę parę minut więcej czasu i wykonamy to również na, na lamello, na, na łącznikach Klamex. Tutaj pierwsza przymiarka, żeby właśnie zobaczyć, jak to wszystko stoi. dziesięć stopni około było tutaj pochylenie i to już pozwala faktycznie stabilnie stać, nawet tym najdłuższym dłutom. I jeszcze pomyślałem o takim łączniku z przodu, który dodam, żeby będzie to w sumie i też taka ozdoba, ale też pomoże, będę się czuł może troszeczkę tak pewniej, że to dłuto się nie przewróci do przodu. Eee, tutaj nawierty frezarką Z P dwa, czyli lecimy z klameksami i wiercenie, tutaj jest otworek F I sześć milimetrów. Oczywiście kombinuję tak, żeby tych otworów nie było widać, więc one będą albo na plecach, albo zupełnie od spodu. Więc praktycznie mebel będzie poskładany jak klocki Lego, ale nie będzie widać w jaki sposób. I środkowy, środkowe frezowanie również zrobione. Ten element, który tu widzicie zaszpachlowany, to jest płyta stolarska. Jeszcze kawałek odpadu miałem, więc to jest też świetny materiał. Warto to wykorzystać. A tutaj strugam sobie tylko to cięcie ukośne, żeby to wyrównać, czyli tutaj wiadomo, strug ręczny w rękę. Sprawdzam, czy jest kąt zachowany i gotowe, tak? Gotowe te dwa boczki. No ale wypadałoby też zadbać o krawędzie tych wszystkich elementów, więc tutaj mała szlifierka do narożników, tak, do, do, do krawędzi. Myślę, że do, do tego też jest, jesteście już przyzwyczajeni. Akcja błysk i dwa boki gotowe. W tych dłuższych elementach również frezowałem, chociaż zobaczycie później, że będę się troszeczkę bawił jeszcze, bo nie chciałem, żeby te, nie chciałem przefrezować miejsc, gdzie będą elementy łączyły się ze sobą. Szlifierka i papier, tutaj dwieście dwadzieścia. Ostatni szlif przed, no właśnie, przed wykończeniem. Zastanawiałem się też tutaj, czym to zrobić, żeby było szybko i łatwo. I powiem Wam, że trochę się wpakowałem, bo e, użyłem preparat, e, tutaj akurat wziąłem lakier Poliuretanowy, ale w sumie wcześniej go nigdy nie używałem. Był to poliuretan na bazie oleju. I powiem szczerze, nie wiem, czy ta końcówka była jakaś zatkana, czy co, ale generalnie oj, nie że kląłem przy tej pracy, ale się nawkurzałem, bo palec mnie już tak bolał później, że yy, no dobra. Ale pomalowałem. Na drugi dzień szlif dwieście dwadzieścia, czy to jest papier chyba dwieście trzydzieści. Ta szlifierka akurat ma bardzo malutki skok, poniżej jeden chyba, więc idealnie do tego się nada, żeby to właśnie w, czy dodać właśnie ten międzyszlif. I oczywiście później to wszystko trzeba obdmuchać, no bo tego pyłu z poliuretanu jest dosyć sporo. Trzeba to usunąć i możemy nakładać drugą warstwę. Tutaj producent również chyba zalecał nawet trzy warstwy. Ja już nie będę przesadzał, to nie jest taki, to jest, wiecie, mebel roboczy, więc nie ma, nie ma potrzeby. No i druga warstwa i kolejne parę godzin, tutaj chyba około dwóch godzin jest między warstwami, a dwadzieścia cztery godziny do pełnego utwardzenia. No, ale jak, jak już widziałem, że mam jeszcze, na, jeszcze raz mam nacisnąć ten spust. O, i w puszce to powiem wam szczerze, naprawdę mm, odechciało mi się. Dobra, ale było, minęło. I jeszcze ten element przedni, który sobie wymyśliłem w ostatniej chwili. Zastanawiałem się, jak to połączyć, żeby również nie było wkrętów. No i mówię, dobra, tutaj jeszcze jest na tyle dużo miejsca, że spokojnie takie dwa małe kołki fi sześć milimetrów można sobie tutaj dodać. Łatwizna. Myślę, że cztery kołki to każdy z Was potrafi wytrasować, nie? Tak, żeby trafić i, i żeby było celnie, nie? Wbijam, docinam i możemy skręcać. Czyli skręcam jeden bok, skręcam drugi bok, tutaj jeszcze wyrównywałem, żeby był zlicowany przód i tył, żeby tam żadnego przesunięcia nie było. Skręcamy całość i jak spojrzałem na to, mówię, dobra, wszystko gra. Oprócz tego, że ten przedni element, taki, te takie mikrołuki, słuchajcie, to było na tyle cienkie, że widziałem, że niestety się to ugina. Aha, i tutaj jeszcze to, co mówiłem, że dlaczego nie było frezowane to wszystko. Ponieważ po połączeniu tych elementów chciałem, żeby te faski doszły do elementów łączących się, a nie przechodziły yy, przez to łączenie. No i tutaj chwila Ostre dłuto w rękę, to jest minutka, dwie i gotowe. Oczywiście te sfrezowane teraz elementy nie są polakierowane, więc później pędzelek w rękę jeszcze i będę musiał to domalować. No i teraz jeszcze kwestia właśnie tego łącznika. Kiedy postawiłem tutaj parę dłut, no to widzę, że naprawdę to się uginało. Więc mówię, dobra, nie ma co. Zrobimy jeszcze poprzeczkę, przegrodę środkową, tak żeby to wszystko spasować razem. Piła japońska w ruch, element jesionowy jest docięty na dziesięć milimetrów grubości, czyli jest no, przestrugany. Czyli docinam, tu jeszcze ośnik w rękę, po tym cięciu ukośnym, które zrobiłem piłą ręczną. Klej to jest akurat taki klej szybkiego kontaktu, ale typowy do drewna. I to jest chyba taka wersja żelowa, nie kapie. Dotykamy i mamy tam po trzydziestu sekundach chyba to nam łączy tak na maksa już. No i tak wykonane mebelek można chyba wieszać, nie? Dwa wkręty. Później mam takie jeszcze malutkie grzybki drewniane, więc te wkręty również będą ukryte. I tutaj się wkręcam w słupy pionowe w ścianie. Dlatego też to już jest wymierzone wcześniej, więc nie wkręcam się tylko w boazerię, ale w, w słupy nośne, więc jest przymocowane tak, że na pewno na tej płycie stolarskiej można się wieszać i nikt tego nie zerwie. Chociaż zastanawiałem się później, czy jeszcze, słuchajcie, nie dodam jakiego, jakiejś mikrolistewki pod spodem, bo teraz ewidentnie wszystkie dłuta będą wisiały na tej podpórce, nie? Na samym dole. I albo jeszcze, słuchajcie, zrobię tak, że pod spodem dodam oświetlenie, taką, nie wiem, jakąś listwę ledową, która będzie też mi doświetlało samą pracę na tokarce, ale właśnie od strony samej szafki. No i tutaj trochę dłut, którymi pracuję. Jak widzicie, tak to się prezentuje. A ta skrzyneczka malutka to są jeszcze specjalne dłuta do pracy przy długopisach albo przy biżuterii. Bardzo malutkie. To w sumie bardziej dla chłopaków ściągnąłem, ale tutaj na razie to gdzieś położę, a później będzie to bardziej raczej przy tokarce chłopców tej mniejszej. Dziękuję za uwagę. Jeszcze małe zbliżenia i widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze widzicie teraz na środku bardzo ciekawe dłuto do nadawania faktury. Myślę, że to praktycznie cały film będzie można temu poświęcić, bo, bo jest to bardzo, bardzo ciekawy sprzęt.
Te dłuta, które teraz widzicie, to też ciekawe dłuta. Tutaj są te z węglikami na płytkach i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję Wam bardzo, do, do zobaczenia w kolejnym nagraniu już wkrótce. Cześć!